O, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest Niedźwiedź.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dlaczego się zawahałeś? Czyżby kamera ci się nie włączyła?
Bo bałem się, że nie mogę nie mieć synchro na kamerze, wiesz, bo długo się włączało O B S.
Aha.
Um, dobra, moi drodzy, kontynuujemy. Czekam, może spróbuję Force Marchem spierdolić im.
Tam uciekaj, uciekaj. A swoją drogą...
Czekaj, czekaj, zobaczę, czy Force Marchem uda mi się zwiać. Nie, nie uda mi się zwiać. Tu?
Bo skoro Serbia prowadzi tę wojnę, nie? A Serbia właśnie teraz upada, to najprawdopodobniej Otomani za chwilę spisują.
No.
I tak jak mówisz przed nagraniem, jak Francja przegra tę wojnę, straci Defender of the Faith. Czyli będziemy mieli możliwość zaatakowania kogoś, kto jest katolikiem, na przykład Niderlandów. Pytanie tylko, czy my chcemy atakować Niderlandy.
No wiesz, ja bym zabrał i tak, bo zabrali nam etnicznie jedną prowincję na Alasce, zabrali nam bardzo etnicznie trzy prowincje w Meksyku. To, to jest, moim zdaniem psuje w ogóle cały sens jakby grania już dalej, jeżeli tego nie będziemy mieli.
Mhm.
Um, ponadto, jeżeli już jesteśmy w, tym, w tej tematyce, muszę dokończyć kolonię, bo jedna się skończyła, a nie kolonizuję dalej, więc wyślę kolonistę. E, ponadto możemy im zabrać jeszcze Madagaskar jako ciekawy punkt przeskokowy. No i jedna jest jeszcze wysepka do zabrania na Karaibach, więc taka w sumie prosta wojenka, w której możemy sobie, wiesz, po prostu im skopać w dupę, tak, tak po ludzku.
No, zrekrutowałem kolejnego dowódcę i jeszcze jednego zrekrutuję. W sumie, bo możemy.
To zrób. Ładniej. Mogę dać spróbować jakiegoś dowódcę do tej bitwy z tymi Hiszpanami, z Francuzami, spróbować się wybronić tam? dwa cztery jest najlepszy chyba, nie? Do obrony przed...
Dasz radę?
Wiesz co, bije się w Hillsach i kompozycja armii składa się z czterdziestu trzech piechoty, jednego konia i dwóch dział. Mają dowódcę dwa dwa cztery. My mamy dwa cztery dwa.
O, gdzie tu są hillsy? Nawet terenu tam nie wygląda jak wzgórze.
No to na, nakieruj sobie i zobaczysz, że to są Hillsy.
No rzeczywiście, no ale dlaczego? Dziwne. No dobra, no to możesz spróbować szczęścia, tylko licz na to, że jeżeli by Kalifornia ruszyła dupę, jakby ruszyła dupę.
Zobaczę. No co innego mogę zrobić? Co nie.
Gówno, o, o. Smas...
Flankują mnie hardo, chociaż.
No, masakrują cię. Choć, chociaż?
Chociaż.
Nie no, przewaga liczebna.
Nie, no poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ten jeden tysiąc żołnierzy odwi- odmieni wszystko. To jest pani Basia, która pędzi ci wpierdolić.
Wiesz co, nie byłem taki przekonany, że to przegramy.
No zobaczymy.
Wydaje mi się, że to bitwę wygramy. No, jestem pewien, że ją wygram. Archangielsk znowu.
Dobra, pędzę tam.
Mazenga, Archangielsk, te północne prowincje też rosyjskie.
Mhm, pędzę tam.
Nie odsyłaj tego żołnierza.
Co?
Jezus Maria.
Jakiego żołnierza? Przecież nic nie robię.
Bo pamiętaj, że jak się bijesz, to bijesz, jak ci wybuchają bunty w Moskwie. Dobra, daj tu D. Ja to zrobię już po samemu, dobra, bo...
Ale ja nic nie zrobiłem.
Nie.
Jeszcze nic nie wysłałem.
To nie, nieważne, nieważne. Dobra, wcześniej musi być wysłani, spokojnie, nic się nie stało.
No, jeszcze nic nie klikałem wcześniej.
I jeszcze doszli, doszli tam teraz żołnierze. Rozjebani. Dziękuję.
Dobrze. Dobrze. Tylko pytanie, co nam ta bitwa dała.
No, porobię. Wiesz co, przede wszystkim dosyć dużo spokoju dla naszego wasala, który potem nie będzie okupowany, nie będzie cały miał całego War Exhaustion na ryju. No nie wiem, wydaje mi się, że tak całkiem okej.
Dobra. A, tutaj są też bunty jakieś na północy, widzę.
Wysłałeś tam już dobrze.
Właśnie tam, tak, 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 wysłałem. Tylko dałem tam detach, więc uważaj, żeby nie, nie zgubić go.
Mhm. Mhm, mhm.
Dałeś sobie radę w Chinach z buntami wszystkimi? Widzę, że dałeś sobie radę, spoko.
Ten ogólnie dziwne, że kultura rosyjska jeszcze u nas nie jest akceptowana. Jesteśmy aż tak ogromnym krajem, że nawet Rosjanie nie chcą się tutaj...
Nie musimy mieć dużo Rosji wcale u nas, wbrew pozorom. Wcale nie musimy mieć dużo prowincji o kulturze rosyjskiej.
W sumie rację.
No.
Bo tutaj to jest wszystko podzielone tych Ostiaków, no rzeczywiście.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Gdybyśmy jeszcze zajęli faktycznie taką Moskwę lądową, to, to, to okej, ale niekoniecznie wcale musimy mieć.
Hmm.
Armia się składa z dobrej kompozycji, no tylko się musi odnowić. Wiesz co, no nasza dyscyplina i nasze wszystkie idee myślę, że wzięły górę. Oni wyszli z wyższymi moralami, ale atakowali tak chujowym układem armii, że to było w ogóle niepojęte.
No dobra, widzę, że Serbia pada, więc Ottomani niedługo będą chcieli pisować. Francja straci Defender of the Faith. Pytanie, kto zostanie nowym Defender of the Faith?
Willing.
Guilin. To obok zaraz.
Już wysyłam wojsko, już wysyłam wojsko.
Luzik. Mm-hmm.
Z Fort, więc spoko.
Ogólnie my mamy chyba teraz całe Chiny, nie?
Praktycznie, no nie mamy zachodnich Chin. Czy tam w, w wschodnich chyba się dokładnie to powinno powiedzieć.
No Szuna. No, zachód to jest na zachodnim. Na zachodzie ten szum jest. Tutaj były Chiny, to to są zachodnie Chiny.
Dobra, pomyliłem się, poczekaj, bo się skupiam na bitwie w koloniach, wiesz?
Walczysz tam z kimś jeszcze?
Rozbijam. Tak, tam jest generalnie dwie nacje kolonialne są, więc ja jedną armią staram, wiesz, pokonuję i, i yy, sprawdzić te rewolty, bo jest ich w chuj.
Tak, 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 ja powysyłam, powysyłam. Luzik.
Stack wipe.
Ciu, ciu, ciu. Idą, idą. O matko bosko, o nie. Jest jeden mały problem.
Co?
Wybuchły bunty w naszej miło- prowincji miłości, w Makau.
Na to nie miałeś wojska?
No, no nie, no jak, no.
No dobra, no to co? Trzeba się dropnąć tam i tyle. Co to za problem?
No trzeba będzie.
Dlatego tam zawsze trzymałem wojsko. Ojeju, ale mamy tych buntowników dużo w Chinach. Odsyłam jedną armię z tego Ein do Chin wyślę.
Ano. Ein? Gdzie to jest? A, tu, tu widzę, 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 widzę.
Nad Shun.
Niech tam idzie.
Odsyłam. Dobra, ten idzie przeorać tych. Archangelsk sobie radzi, dobra. No niestety to overextension jest irytujące strasznie, nie?
Możesz odtrzymać. No już niedługo.
Zaraz tam bunt za buntem wybuchają.
Niedługo Kolomgory, czy jakoś tak to się skoruje. W maju.
No.
Czy już za chwilę. No, za kilka miesięcy.
Dobra, spróbuję się przed tymi Francuzami tu wybronić. Z dobrym generałem mogę dawać radę. Jeżeli oni będą mnie atakowali, a będę stacjonował gdzieś obok Meksyku i Kalifornii, to jest dobrze. Bo i Meksyk, Kalifornia tworzą razem dwudziestoośmiotysięczny stack. Jest bardzo przyzwoicie.
Płynę do Makau. Desantuję się w Makau.
Makao, dobra, okej, spoko.
Zdesantowałem się.
Patrz tam, spojrzyj raz na czas na flotę, jak wygląda sytuacja w Karaibach, czy Francuzi nie płyną do nas.
W Karaibach? Aż sprawdzę.
Karaiby. Stoją w Japanese Mexico.
Francja, Francja chyba przegrała jakąś jedną bitwę morską, bo mają trochę mniej statków, wiesz?
Ich kolonia stoi w Japanese Mexico i to wszystko. W sensie flota kolonii.
A to nie, to jest kolonialna flota, to jest Luizjany flota.
Ich floty nie widzę. Nigdzie. W ogóle jaki wielki jest ten Pacyfik.
Ich Floryda jest gigantyczna, to znaczy ich Thirteen Colonies, nie?
O!
Ayutthaya plus jeden, dobrze. Bloka-, zablokowani jesteśmy, jest ich flota.
Gdzie?
sześćdziesiąt tysięcy dropuje się w... Kurwa, w Meksyku.
O! Dobra, zaraz i tak Otomani spisują.
Wyślij mi tu statkiem drugi stack.
Które statki?
No, nasze transportowcy.
sześćdziesiąt cztery?
Tak, wyślij mi do Kalifornii wojsko. Jeden stack potrzebuję do Kalifornii.
Wo... Okej, dobra, to z Makału ci wybiorę.
Znaczy zaraz się wojna powinna skończyć, wiesz, bo Serbia za moment upadnie, ma trzydzieści pięć procent.
No to wysyłać czy nie?
Nie, nie wysyłaj.
Dobra, no to nie będę ich ci wysyłał.
Ja po prostu ich będę okupował i tyle. I, i będę ich męczył. Bo nam niestety pozajmują kilka prowincji w Meksyku, na to nic nie zrobimy. Ja postaram się wymanewrować możliwie armią i tyle.
Okej, mamy już poniżej stu.
Dobra. Znaczy to nadal nie zmienia faktu, że tych buntów i tak będzie w chuj, bo mamy pewnie plus pięć jakiegoś ogólnego um, wymęczenia w sensie tego, bunt, wskaźnika do buntów za overextension.
Mhm.
No ale przecież teraz generałem dwa pięć dwa już.
Zwiększ na dwójkę, na trójkę.
Ojej, gramy na dwójce, przepraszam, nie zwróciłem.
No właśnie, tak jakoś.
Rule the seas. Musimy mieć więcej ciężkich niż dwadzieścia osiem.
A rival of our rival to z kim?
Barat, bierz i wyślij tam, wyślij tam Hopi?
Właśnie nie wiem, gdzie teraz wybuchli.
Już patrzę. Hopi w, w, to jest nad Kalifornią.
Mamy trade efficiency minus piętnaście procent. Tak po prostu, prestige w dupę.
Czemu? Ojeju.
Nie było innej opcji po prostu.
Wojnej opcji. Czy no spróbuję się wyratować przed, przed tymi jakoś, przed tymi Francuzami, bo zaraz mi będą chcieli capnąć chyba.
Mhm. Gdzie jeszcze są te bunty zasrane? No nie widzę ich nigdzie poza tym tutaj wojsko, poza tą dwudziestką dziewiątką.
Nie, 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 nie.
Co?
Kurwa. Źle zmanewrowałem wojskiem, mnie rozjeba, rozjebią mnie teraz. No. Nie wycofam się nawet. Dobra, wycofam się. Recall. E, wyślij do tego Biharu, Bahratu armię.
Bahratu. Bahrat, już wysyłam.
No, Francuzi nas przeorają tutaj. O, Moskwa nas już nie uważa za rywala. No, powinno się zaraz skończyć. A już nie możemy mieć Moskwy jako rywala. Czekaj, zdejmę embargo im szybko. Musimy nowego rywala sobie ustalić, a to poza wojną dopiero.
Wielka Brytania nas ustaliła.
Okej. No to pewnie Wielka Brytania będzie naszym następnym rywalem. Za blisko się graniczymy kolonialnie.
Co mało dyplomatów mamy? Za długo podróżują. Możemy wziąć kolejną, ale nie, nie, nie bierzemy, tak? Bo chcemy teraz, ale to mówiłeś, że...
Yy, bierzemy. Tak, w tym momencie.
Ale to idea. Chodzi mi o ideę.
Tak, dokładnie tą.
No i to teraz mówiłeś, że jak...
Już cztery procent skróciło.
No nie było poczekać do siedemdziesięciu pięciu, kliknąć byśmy mi instant?
Może lepiej by było.
Dobra, już dalej nie musimy brać raczej.
Portugalia wypowiedziała wojnę swojej tej. Czyli kolonia Portugalii. Wypowiedziała Portugalii.
Jaka kolonia?
Portugal z Peru.
Uuu, okej, ciekawie.
Flota przybywa ze, ze złotem. Dobra, bunty ogarnięte w miarę. Chyba.
Portugis Kolumbia też jest wojna, wolna, też wypowiedziała jej wojnę Portugalii.
Okej.
I Karaibas też wypowiedziały wojnę. Wszystkie ich nacje kolonialne się zbuntowały. Nowa Portugalia też.
Wow!
Co się stało?
Wow!
Co się stało, panie niedźwiedziu?
Wow! Patrz, możemy zyskać jeden stabilności albo pięćdziesiąt prestiżu, ale to nie jest najważniejsze, bo czego nie weźmiemy, dostajemy plus dziesięć dyscypliny.
No. Na ile?
Do sześćdziesiątego trzeciego.
Hmm, fajne, bierz.
Wolę stabilność oczywiście.
E, stabilność chyba, no.
Ale...
Aha, bo mamy dowódcę trzeciopoziomowego, dlatego.
Tak.
Lider trzeciopoziomowy z dyscypliny.
Ja pierdzielę.
No, to jest event, jak masz trzeciopoziomowych doradców, się może pojawić ten event. Zajebiście.
dziesięć procent dyscypliny.
Jesteśmy zablokowani. Aha, okej, dobra, dropujcie wojsko.
Mamy sto trzydzieści pięć procent, to ja miałem tyle jak Prusami pod koniec gry.
No to widzisz, jacy jesteśmy mocni.
Prusy Japonii zrealizowane. Chwilowo, bo chwilowo, ale zrealizowane. Taki był nasz cel. Taki był nasz cel.
Mhm.
E, Okej, chwila. Po coś miałem zrobić? Hmm, coś ważnego. Nie, nie inflacja. Coś, coś mi tutaj... Coś mnie wołało tutaj, tak słyszałem. Hmm. No jednak nie. Korowanie za chwilę się skończy, więc bunty są już przyszłością.
Dlaczego ta Serbia jeszcze chce z nami walczyć? Ja nie do końca rozumiem, co, co my jeszcze w tej wojnie mamy osiągnąć.
Hmm.
O kurwa, stary!
Co?
Ty, Otomani dropnęli się w Narbonne.
Gdzie to jest?
Południe Francji.
O! Rzeczywiście, teraz tak spojrzałem. Kurde, ci, ci cesarze z Platynatu są jakoś tak mało życiodajni, tak, tak ciągle umierają. Takie mało żywotni.
Pozorom jest całkiem dobrze. Dla nich, to znaczy. Wiesz co, jednak wyślij mi tutaj wojsko do kolonii, wiesz? Przyda mi się do wojen kolonialnych.
Dobra, to z Makału ci ich tam dam.
Hmm.
Te dwadzieścia osiem statków.
Tym razem już mają dobry stack, mają dwadzieścia osiem, dziewięć, dwadzieścia osiem, więc szczerze to bym potrzebował trzy staki, żeby z nimi jakoś sensownie powalczyć.
Wysyłam dwudziestkę szóstkę do Japanese Mexico.
Dobra.
Płyną. Mam nadzieję, że nie natkną się na żadną flotę magiczną, bo to są same transportowce.
Nie powinni.
Pandareme.
O kurwa mać, stary, zobacz co się dzieje w Australii.
Paradereme. To Australia!
Dobra, płynijmy do Australii, przekieruj do Australii.
Dobra.
Za, za, spróbuj zrobić porządek w Australii, ja spróbuję tutaj małą armią czyścić te ich większe staki i tyle.
Ta Australia, bezużyteczny kraj.
No nie, no bo raz ją wprowadziliśmy w dosyć gówniany stan i dlatego teraz tak wygląda, jak wygląda, no.
Okej, korowanie nam się pokończyło wszędzie praktycznie, więc...
Widzę, więc luzik. Ej, no przecież, kurwa, Serbia ma worek zaczni, co wy jeszcze chcecie osiągnąć w tej wojnie? Nie do końca.
No oni mają to ten, że wiesz, sojusznicy duży i w ogóle. Znaczy...
Ale Serbia tak? Myślisz, że nie chce?
No Serbia tutaj, no zresztą, możemy zobaczyć. Sue for Peace, no z nami by chciała.
Co byśmy z tej wojny dostali?
No nic, no, no, no.
A możemy coś zabrać?
Chwila, sprawdźmy. Czy oni odda czy, czy oddadzą prowincję w tej, Florydy.
Cokolwiek. Jakąkolwiek, w kolonii.
Gdzie w ogóle? Nic oni tutaj.
Nie.
Minus, minus tysiąc, ponieważ nie mamy...
Ile mamy przeciwko nim procent? Bo nie mamy dziesięć warscora z nimi, tak?
Tak. Tak byśmy mieli, no to, to tak. Ale nie możemy wbić z nimi, no bo są okupowani przez Ottomanów.
Zwiejesz, Ignacy?
To co? Pokój z nimi?
No, pomyślałbym o tym.
Dobra, White Peace tam. Ottomani dadzą sobie radę.
No, szczerze powiedziawszy, jebać ich.
Oni by nas zostawili.
Raz już nas też zostawili. Wyślij tylko im dyplomatę, żeby im pupkę polizać i tyle. Nie, mamy sto dziewięć z nimi cały czas. Separate peace. Eh.
Ratuję Australię. Hm.
A tam na tronie walczy nasz Padisz Selim Ouchi. Nasz jakiś brat albo kuzyn.
Hm.
Słuchaj, kuzynie, sorry mordo, wiesz jak jest. Oirat Separatist sześć i sześć lat. No, już wszystkie rewolty zaraz będą spadały. Bo skończyły się kory, tak, dobrze. Wszystkie rewolty nagle już są na szaro prawie.
Przydałaby się jakaś mapa dynastii.
Uzbeki jeszcze wybuchną, wiesz? Za rok. Zobaczę, gdzie oni są.
Możemy im zwiększyć autonomię w sumie. To jest coś, czego nigdy nie robimy.
Nie, właśnie. Nie będziemy mieć większej autonomii. Dobra, dwadzieścia. Ty, jesteśmy ahead of time na Milteku, wyobrażasz to sobie?
Na militarnym?
No, bierzemy grupę ideową na militarnej?
A ja bym wziął.
A, i administracyjną wezmę też. Weź grupę technologiczną jakoś na militarnej.
Dobra, na militarnej wezmę...
Quality bierz.
Quality?
No jasne.
Dobra.
Bierz tę ideę.
Dobra.
Kolejne dziesięć procent combat ability. <laughs>
No jesteśmy teraz nie do tknięcia, na lądzie, tylko że tam niewiele daje, bo oczywiście Wielka Brytania ma flotę, która mówi nam nie.
No to prawda.
Kraj nie do zdobycia, nawet Hitler nie dał rady. Dobra, a teraz tak, trade czy co bierzemy?
No. Słucham?
Mamy jeszcze jedną ideę do wyboru.
Musimy brać?
Nam, nam to robi, że weźmiemy czy nie weźmiemy?
Nie wiem, bym nie brał. Przypadkiem potem wciśniesz i wiesz, będzie Lipton.
<laughs> W sumie.
Bezbeki, Uzbeki wybuchną za jeden i cztery. Smykhet, Czuj i Tala. Gdzie to jest?
Mamy tam jakieś żołnierzy w ogóle w tamtym regionie? Coś tam jest.
Nie, no właśnie nic tutaj nie mamy w tym.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć na północy. A co to? Kolejny ładny event.
Co tym razem? Znowu trzeciopoziomowy doradca?
Tak, tak, tylko że teraz tak, pięćdziesiąt prestiżu nie chcemy raczej. Chcemy jeden stabilności.
No albo? A co tam było jeszcze do wyboru przy tym?
No nic, no po prostu dostajemy inflację. Redukcja roczna.
A, za trzeciopoziomowego inflacyjnego dostajemy, spoko. Jesteśmy po wojnie, powinniśmy wyznaczyć rywala.
No, Gra nam to nie podpowiada, że musimy.
Wiem, bo masz dwóch, ale trzeciego ci mówi, żeby wyznaczyć. E, Szwecja czy Wielka Brytania?
Ja bym wziął... Szwecję.
Szwecja może?
Szwecję.
Do Szwecji możemy trochę wtedy powbijać, dobra.
Szwecję.
Idę ich tak, embarguję.
Co, gdzie oni znowu wybuchli?
Stary, mamy sto power projection, wyobrażasz to sobie?
Głupia Australia.
Ale dadzą sobie radę. Nie, nie, to nie jest Australia, to Kazachy. Radzisz, dajesz sobie radę w tej Australii?
Tak, tak, tam ich wysyłam regularnie. Dobra, Szwecja. Potrzebuję jednego dyplomaty. Ach, wciąż nie mam tego dyplomaty, bo ja ciągle też chcę sprawdzać...
Bo dałem, nie, bo wysłałem im teraz, bo wysłałem im e, tego. Bo wysłałem im e, embargo, dlatego.
No to dobrze. Bo ja chcę ciągle sprawdzać, czy przypadkiem nie ma okazji do zaatakowania ich, nie? Czy tam przypadkiem Wielka Brytania nie chce odpowiedzieć.
No, sprawdzaj, sprawdzaj.
Boże, jeszcze na tej wyspie są. <laughs> <laughs> Kto stworzył taki kraj? Wyspiarski. Halo, Ignacy, jesteś tam?
Jestem, jestem cały czas.
Dobra, co, to, co my tutaj mamy? Mm. O matko bosko, coś, coś się tutaj dzieje. No dobra, niech będzie to. Penzina.
Są chujowe, counting houses są dużo lepsze, jak widzę.
Penzina, gdzie to jest? Tutaj, dobra.
W Rosji zakładam.
O matko, tam nic nie ma. <laughs> Nie chce mi się tam armii wysyłać nawet.
To tylko buntownicy, nie przejmuj się.
Jakąś armia by się przydała. Nie ma żadnej armii tam blisko. Podstawowy problem.
Co ja ci poradzę?
No to wysyłam tę dwudziestkę czwórkę. Zanim tam dojdzie, miną z dwa lata, trzy nawet, ale dobra.
Gdzie to jest ta Pezina?
Tam daleko na Kamczatce.
Na Kamczatce?
Tam, gdzie Kamczadale byli.
Serio? Tam się tam bunt zrobił?
No, z eventu. Noble Rebels.
Ojeju, ale żałość.
No.
O, już jest White Peace. Otomani, Francja.
White Peace?
Tak. No i teraz pewnie Serbię wciągnął. Talas i Czuj. Tam wysłałem wojsko na pewno.
Chuj.
Tak, tam już idzie wojsko.
Dobra, mamy już pięćdziesiąt sześć procent aneksji Kazaków, więc całkiem nieźle.
Dobrze. No też Deep Rep nam się zwiększył i teraz jeszcze jak się skończył overextension, to też przyspieszy troszkę.
Ile mamy? Infantry Combat Ability. Mogę to gdzieś sprawdzić?
trzydzieści procent chyba łącznie. Możesz na, jeżeli nakierujesz obok piechoty. Jak masz, le, jak masz zakładkę military, to masz dwadzieścia pięć procent. Mamy Japanese Ambition i Private to Martial.
O, jest, rzeczywiście, dwadzieścia pięć procent. A, fajne.
Manpower nam już nie jest zupełnie potrzebny, nie?
No nie, możemy srać tym na prawo i lewo. W ogóle wykorzystajmy może te pieniądze. Jakąś manufakturę.
Właśnie buduję budynki, wiesz? Jeszcze tu chcę zbudować jeden budynek, a to chyba teraz manufaktury się przerzucę.
Jest taka manufaktura za trzydzieści.
Tak.
Oj! Żył długo.
Wszedł. Albo dobrym dowódcą.
No, o, to ma niech tą Royal Marriage.
No, ale wyślij, wyślij.
Tracimy manpowera z eventu. Barat. Ej, a to chamy. Na dziewięćdziesiąt siedem się zatrzymali. No dobra.
Wyślij im gifta.
Już, już, już. Economy Actions. Gift.
Mogą dużo chcieć hajsu.
A to chamy. No, ma...
Biorę militarną tą ideę kolejną. No, będziemy jeszcze Cavalry Combat Ability zaraz.
Rule the Seas nam zostało, tylko biorę.
Wiesz, wiesz, to trzeba zbudować trochę ciężkich statków i tyle. Dobra, to sobie radę.
Gdzie nam znowu bunty wybuchły?
Fikoiki, to Meksyko. Jak coś, to poradzę sobie, albo oni sobie sami poradzą.
Tum, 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 tum.
O.
Trzeba ich przetransportować.
Nie, Francja cały czas ma Defender of Faith'a. Ale nie chce walczyć z nami, bo możemy zaatakować Hiszpanię.
No, mówiłem.
Co ty na to? Hiszpania nie ma żadnego sojusznika, który jest wartościowy obecnie.
Znowu Hiszpania?
No dlaczego by nie?
No to potrzebowalibyśmy armii w koloniach.
No to jedno już mamy. Przecież Hiszpania nie ma, Hiszpania nie ma wojska w koloniach.
No jeszcze... A mamy statki, żeby tam Hiszpanię pobić?
A potrzebujemy ich bić na lądzie?
A Hiszpania nie ma sojuszu z... Czemu tu moja dwudziestka czwórka tam nie doszła? O matko, ci Noble Rebels tam podbijają w ogóle puste tereny, nie? To jest... <laughs> Rząd...
Pasjonujące.
Rządzą na Kamczatce.
Mamy trzydzieści osiem dochodu. Zachowałbym jeszcze hajs, zrobiłbym kolejny stack.
Oni nie mają przed kim sojuszu z... Z... Właśnie. Z czym?
Z nikim niewartościowym nie mają.
Rzeczywiście. Ej, chwila, chwila. W ogóle Nowa Hiszpania się wyzwoliła?
Niewykluczone. Yy, tak, nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Bo mają własny sojusz.
Mają dziewięćdziesiąt dwa Liberty Desire, ale nie.
Nie...
Yy, wiesz co, czekaj, sprawdzę jeszcze, jak wygląda sytuacja z koloniami, czy ja mogę wywołać gdzieś kolonialny konflikt, wiesz?
Hmm. Mamy trade war z nimi. Conquest, imperializm. Jest kolonializm tej kolonii.
Jasne, to, to wiem, czym jest kolonializm. Sprawdzić te bunty, nie patrzę.
Tak, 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 widzę. O matko, żadnej armii tu nie ma.
Yy, mogę tak, mogę wywołać, żeby yy, Japanese Mexico wywołało wojnę. Kolonialną.
Chwila, chwila. Jest problem, bo nie mamy żadnej armii w miejscu, gdzie powinna być jakaś armia. Czy tam w Yue.
Gdzie wybucha wojna? Gdzie wybuchły buntownicy?
W Yue tam daleko, na południu.
W U E? Nie mamy żadnej armii?
No bo musiała pójść daleko do tych Noble Rebelsów, bo to problemy były.
Okej. Ile stack jeden kosztuje naszej armii nowy? No, robię stack armii.
Dobra. Przetransportuję tę dwudziestkę szóstkę z powrotem do nas.
Dali sobie radę w tej Australii? Dali, dobra.
Chyba ta.
Odeślij ciężkie do portu, bo chyba stoją. Tak, dokładnie stoją. Mamy dwadzieścia osiem ciężkich. Ile potrzebujemy do Rule the Seas? Mieć więcej... Have less heavy ships than... Aha, i inny kraj musi mieć mniej niż my.
siedemdziesiąt pięć procent chyba.
Inny kraj musi mieć mniej niż my. Okej, kolonia się zrobiła.
Czyli pewnie Wielka Brytania.
Pewnie Wielka Brytania ma dwadzieścia osiem, więc pewnie celem misji jest, żeby mieć dwadzieścia dziewięć, zgadłem. To musimy zbudować jeden ciężki statek i mamy wykonaną misję.
Tu, tu. Tu, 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 jak tam wygląda wojna z tą Saksonią? Co tam planowałem, wielką wojnę. O! No jest znowu okazja, by zaatakować tę Saksonię.
Hmm?
Bo znowu Palatynat nie...
To może wyślę po prostu stack jeden flotą wyślę do Karelii, po prostu stack, co?
Znaczy tak właśnie myślę, czy chcemy to robić, no bo tak, Palatynat nie odpowie na wezwanie, niby. Będzie Hansa, Austria, Frankfurt, Brunszwik, Szwecja, no i Brandenburgia jako ten, plus Commonwealth po naszej stronie, plus Ottomani po naszej stronie.
To bardzo dobrze.
To chcemy taką wojnę?
Jak mamy Otomanów i Commonwealth, to wygrywamy wojnę automatycznie?
No to dostać może do tej Karelii jeszcze ten jeden stack. Tam był chyba na statku zresztą on.
Nie wiem, gdzie masz na statku go trzymasz?
O, chyba już dopłynęli.
Jeszcze nie dopłynęli. Już ich przekieruję do Karelii.
Dobra, trochę tam będą płynąć.
Znaczy do Wyborgu będzie bliżej troszkę, ale...
Dlaczego to jest taki, tam są po dwadzieścia? Coś tam się zepsuło.
Bo takie wysłałeś, jak oblegałeś. Ja już tam teraz dobudowywuję cztery piechociarze w tym, tym miejscu.
Mhm.
Tam będziesz musiał je zaraz poukładać. Tu się jeden stack kończy właśnie robić w Beijingu. Nie wiem, czy widzisz, masz kolejny funkcjonalny stack.
I ogólnie wizję mam taką, że nawet jeżeli od Szwecji nie weźmiemy dużo, to przede wszystkim zrywamy sojusz szwedzko-brytyjski.
Oj, zdecydowanie.
I mówimy im chuj wam w dupę, nigdzie nie idziecie. A od tej, od Saksonii nic nie chcemy w sumie, nie?
Nie, zdecydowanie nic nie chcemy. Znaczy, no pewnie będziemy musieli oblec całą, nie?
Mhm, no trzeba będzie się dostać.
Znaczy, liczę, że Polska i Otomani w tym troszeczkę pomogą.
No i też nam się trus z tymi kończy w sześćdziesiątym szóstym, nie? Z Moskwą.
Z kimi?
Z Moskwą. W ogóle będziemy potrzebować tutaj w ogóle kawał floty, no bo jeżeli nasza armia, bo przez Moskwę nie dostaniemy prawa przemarszu, chyba że ktoś z naszych wrogów będzie miał.
Oj, to będzie trzeba ich obskoczyć, nie?
To wtedy okej, ale jeżeli nie dadzą... Ty!
Już patrzę.
Ty! Wyobraź sobie, że Koreańczycy żądają, żądają od nas w ogóle tego.
No. No. Koreańczycy?
No, Koreańczycy, mam event Demands of the Korean i teraz dostajemy sześciu rewolucjonistów
No proszę.
w Korei. Oni śmią żądać. Co jest znowu?
No to w Mongyang da sobie radę.
Co ten Mongiang tam w ogóle kombinuje?
Dobra, to armią co z góry idę, to pójdę może do Korei, co? Chociaż, może to jakąś chińską podeślij tam armię. Daj z shiftem zaraz rozkaz czy coś.
No nie wiem. E!
Co?
Commonwealth walczy z, ze Szwecją.
Hmm. Intrygujące. I co?
I, I statki przegrywają. Co się dzieje? Coś się stało złego. Oni sami wypowiedzieli wojnę, oni uprzedzili nas. Ej!
Hmm.
Ej, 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 ej.
Co?
Co tu się dzieje? Szwecjo. War? Nie no, Wielka Brytania ci pomoże. Saksonia?
No i Brandenburgia.
Powiada...
Teraz nam Otomani nie chcą pomóc.
Nie pomogą, ale będą mi walczyć tylko ze Szwecją. Szwecja, Saksonią i Szwecją. No to wypowiada wojnę chyba.
A jak Saksonii powiesz wojnę, tak?
Mhm.
No i ten Palatynat jest dla mnie nieznany.
Mi się wydaje, że...
Czekaj, no daj mi dosłać statki, no bo te statki zostaną za moment przechwycone.
No tak, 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 tak. No tylko statki.
Gdzie jest ta flota?
No nie wiem, dopłynie.
Jest, no opływa Afrykę.
<laughs> To musimy trochę poczekać. Ale no ogólnie też będę na tym ekranie. Jak tylko dopłynie ta twoja flota, to wypowiadamy wojnę, no bo...
Mhm. No to już chyba w kolejnym odcinku, nie?
A w sumie racja, bo ten odcinek jest długi.
No, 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 więc co? Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, ze mną był Niedźwiedź.
Na razie.
A to była Europa Universalis cztery. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.